Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. A oto zerwała się wielka burza na jeziorze, tak że fale zalewały łódź. On zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy, zgromił wichry i jezioro i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni, kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wydaje się, że ludzkość w obecnym czasie osiągnęła taki postęp techniczny, że jest w stanie zapanować nad wszystkim. Nad żywiołami, epidemiami, suszą, powodziami, huraganami, ciężkimi chorobami. I wydarzenia ostatnich lat, czy nawet miesięcy, czy w obecnym czasie, w jakich uczestniczymy, pokazują, że niekoniecznie to jest prawdą. Właśnie dzisiejsza Ewangelia pokazuje, kto jest prawdziwym Panem stworzenia. Kto ma moc zatrzymania epidemii, uzdrowienia, uciszenia różnych żywiołów. I Jezus mówi nam dzisiaj, że w sytuacjach, nad którymi nie jesteśmy w stanie zapanować, trzeba od razu z wiarą zwrócić się do Niego, zaufać. Jezus tak bardzo chce dzisiaj nam uświadomić, że w opanowaniu żywiołów potrzebuje też pomocy ludzkiej. Oprócz zaufania Bogu i wzywania Go na pomoc, to człowiek im bardziej będzie współpracował z łaską Bożą i wykorzystując te talenty, które ma, może dużo zdziałać. Ale bez Boga to można powiedzieć, nie może zrobić nic.
Każdą ważną dla nas sprawę, każdą trudną nawet dla nas kwestię powierzajmy od razu Bogu, nie zwlekając, a od swojej strony starajmy się robić to, co możemy. Pan naprawdę jest z tymi, którzy, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim. Naprawdę On czyni cuda na co dzień, ale też przy naszej pomocy. Ale na pewno mniej może zdziałać przy naszym zalęknieniu, bo czasem wydaje się nam, że Bóg śpi, a On jedynie jakby chce zobaczyć tę naszą moc, którą dał nasz, wlał w nasze serca. Tę moc, której powinniśmy się posługiwać. Ona jest jakby zakotwiczona w głębi naszych serc. Ona te, ta moc czasem też tak śpi w nas. Powinniśmy ją obudzić i zaufać Bogu. Jest taki piękny tekst nawiązujący do dzisiejszej Ewangelii. Taka niezwykła rozmowa, myślna rozmowa z Jezusem. Nieraz Jezus naprawdę śpi w łodzi, obok zalęknionego i trudzącego się ucznia. Śpi, bo ufa, bo jest spokojny o ucznia. Gorzej i częściej tak bywa, że uczeń jest niespokojny i go budzi i mu nie ufa. Gdybyś mi ufał, chciałby jakby Jezus każdemu z nas powiedzieć, nie budziłbyś mnie. Oby Jezus nie musiał się o nas niepokoić, żeby mógł spać spokojnie i chodzić po wodzie i nas po niej prowadzić. By sama Jego obecność, obojętnie czy śpi, czy czuwa, nam wystarczyła. Oby się o mnie nie musiał martwić, by spał spokojnie. On wie, co dla mnie jest najlepsze. Niełatwo dziś mówić o cudach. Współczesny świat również, ten chrześcijański, również i przykładem jest wielu chrześcijan.
którzy zatracili sens tego, co święte, co Boże. Bardzo często wiele albo prawie wszystko próbuje się tłumaczyć w naturalny sposób, odwołując się do zdobyczy techniki i nauki. Ale jak wspomniałem na początku, nie, zawsze, nie nad wszystkim człowiek zapanuje. I całe szczęście, że jeszcze żyją pośród nas ludzie, którzy potrafią się zachwycić i wykrzyknąć, kiedy Bóg coś dokona. To cudowne. I dzisiejsza Ewangelia opisuje nam cudowne uciszenie burzy na jeziorze. I widzimy takie skrajne zachowanie apostołów, innych uczniów, którzy w krótkim odstępie czasu przechodzą jakby od niezwykłego lęku do zachwytu nad Jezusem. Kimże On jest, zastanawiali się, skoro takie rzeczy czyni, ucisza burzę. Po uciszeniu burzy nastąpiła, jak słyszeliśmy w Ewangelii, niesamowita cisza. To tak jest, to tak jest w naszych sercach, kiedy Bóg do nas mówi. W tej ciszy jesteśmy bardziej twórczy. Z tej ciszy wewnętrznej możemy jakby wydobyć to wszystko, co jest w nas najlepsze, żeby świat czynić lepszym. Ale zawsze trzeba zaczynać od siebie. Gwałtowny wicher wzbudzający wielkie fale sprawił, że niewielka łódź znalazła się w niebezpieczeństwie. Stąd przerażenie apostołów o swoje życie. A na dodatek Jezus spał. Bezradność i strach kazały im obudzić Jezusa i prosić Go o pomoc. A On wstał i mocą swojego słowa ucichył, uciszył wicher oraz wzburzone fale jeziora. Ten zachwyt nad Jezusem, nad tym, co się stało, czego doświadczyli, pozwolił im jakby zapatrzeć się w siebie, w ten strach, w ten niepokój, w tą swoją bezradność, że nawet nie usłyszeli wymówek Jezusa o małej wierze. Nam wiele razy przychodzi zmagać się z przeciwnościami różnymi, które przeżywamy w codziennym życiu. I wydaje się nam, że wszyscy nas opuścili. Kiedy problemy się piętrzą, kiedy człowiek sobie nie radzi ze sobą, ze swoim zdrowiem, z różnymi problemami, coraz częściej, chociażby my w klasztorze, kiedy przeżywamy tę kwarantannę i atak koronawirusa, Kiedy wydaje się nam, że nikt nas nie rozumie i nikt nam nie chce pomóc, albo nie może, albo nie potrafi, to zostaje Pan. Kiedy nawet czasem wydaje się nam, że śpi, ale On jest zawsze z nami, On jest obok nas. On jest w nas, w naszych sercach, od momentu Chrztu Świętego. Tak też myśleli uczniowie znajdujący się w łodzi. Mieli świadomość, że kimś niezwykłym jest Jezus, ale kiedy było niebezpieczeństwo, mieli odwagę, aby wołać o pomoc Jezusa. Stali się jakby świadkami czegoś niesamowitego, niemożliwego. To przecież był cud. Tego żaden człowiek nie byłby w stanie uczynić. Ale przy pomocy Jezusa możemy dokonać cudów też i w naszym życiu. Sen Jezusa, to, że spał, można odczytać jako taką próbę wiary ucznia. Ten fragment, który odczytałem o śnie Jezusa, bardzo wyraźnie mówi, że Bóg w różnych sytuacjach, ale tak ogólnie mówiąc, ufa człowiekowi. Ufa człowiekowi, któremu daje moc i siłę, któremu daje miłość. Ufa człowiekowi, że ten w niebezpieczeństwie będzie nie tylko dokonywał w cudzysłowie jakichś małych cudów, ale kiedy zawoła: Panie, ratuj, bo giniemy, to wtedy ten Pan, który, ten śpiący Jezus obudzi w naszych sercach jakby te wszelkie moce i sam dokona przy naszej pomocy różnych cudów i zwycięstw. Ta pozorna nieobecność Jezusa w naszym życiu też może być próbą naszej wiary. Ale chyba jednak często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że nie dajemy sobie rady. Nie wierzymy, że Jezus chce i może zaradzić różnym przeciwnościom i pomóc w rozwiązywaniu naszych problemów. Nie lękajmy się Jemu zaufać i wołać do Niego: Panie, ratuj, giniemy. Jest mi bardzo źle, jest ciężko. Mam przeróżne choroby, moi znajomi przeżywają różne problemy. Panie, przyjdź im z pomocą.
I postawmy sobie też dzisiaj pytanie, kim jest Jezus dla mnie? Czy wierzę, że On może uciszyć każdą burzę mojego życia? I to, że Jezusowi posłuszne są wichry i jezioro, nie oznacza, że nie będzie różnych burz, różnych trudności i cierpienia w naszym życiu. Ale On jest przy nas wtedy w sposób szczególny. Jezus był z uczniami w łodzi, ale mimo to zerwała się ta wichura. Może Pan dopuścił do tego, że ta gwałtowna burza, burza na jeziorze yy, tak była duża, że fale zalewały łódź. Trzeba sobie jasno uświadomić, że Bóg nie przyszedł na ten świat w Jezusie Chrystusie, aby usunąć wszelkie trudy, trudy i cierpienia, jakie występują na tym świecie. On przyszedł też między innymi po to, aby uzdolnić nas do zwycięstwa i do zwyciężania nad tymi trudami i cierpieniami, różnymi niebezpieczeństwami. My jednak ciągle wątpimy i w swoje siły, i w to, że Bóg jest z nami, że jest blisko, że Jego obecność w naszym życiu uzdolni nas do zwycięstwa. Gdybyśmy czasem nie byli tak bojaźliwi, jak Jezus określił swoich uczniów, to na pewno w swoim życiu osiągnęliśmy, osiągnęlibyśmy dużo więcej, choć nie bez trudu, ale razem z Panem, razem z Jezusem. Nie lękajmy się Jemu zaufać i wołać do Niego: Panie, ratuj, bo giniemy.